Dobra, ugięliśmy się.
Trenerzy na karteczkach.
No, więc doszło do tego momentu. Realizujemy pomysł, który padł już wielokrotnie w sekcji komentarzy, mianowicie karteczki trenerskie. Nie wiemy, jak to wyjdzie, nie próbowaliśmy tego formatu przed, tak więc jest to eksperymentalny odcinek, zarówno dla was, jak i dla nas. Ale oczywiście zanim do tego przejdziemy, to przypomnimy o...
Tak, pyszne kakaoko. Wszystkie linki w opisie. Tam Instagram, grupa na fejsie, nasze Twittery, bonus od sponsora naszego kanału, jakim jest Fortuna. No i również zachęcam do subskrybowania tego kanału.
Okej, jako że ja wymyślałem chłopakom, Adam wymyślał mi, a Krzywy nie wymyślał nikomu, to zaraz my wymyślamy jemu.
Więc ja zaczynam. E, dobra, e, zacznę tak.
Wymyślamy jego chyba.
Jego, jego, nie jemu.
Czy,
O, ty frajerze.
czy drużynę, którą... No, drużynę, Jezu, jaki szyk zdań. Czy mm, drużyna, którą trenuję, jest z Europy, UEFA?
E, grubo się zaczyna.
Tak.
Tak.
Czy trenuję reprezentacją?
Nie.
Nie. A właśnie, przy okazji wzięliśmy pod uwagę wasze komentarze. Nie będziemy w tej samej rundzie pytań zadawać tych samych. Czyli jak Krzywy na przykład powie, czy ja jestem Europejczykiem, to Nikodem i ja automatycznie nie możemy w tej rundzie zadać tego pytania, żeby rozgrywka była atrakcyjniejsza. A zatem, czy ja trenuję jakiś klub piłkarski?
Nie.
Nie.
Okej.
Czy ja trenuję jakiś klub piłkarski? To jest już nowa runda, więc...
Okay.
W zasadzie to ta zasada mnie nie obowiązuje, to jest najlepsze, bo zacząłem, nie?
Nie. Czy klub, który trenuję, jest w top pięć lig?
No tak, tak, to prawda. A czekaj, dostał odpowiedź na to pytanie, czy nie?
Tak, dostał.
Odpowiedzieliśmy mu? Nie jesteś.
Że nie jestem,
Nie, nie
Nie, nie jest, tak,
no.
trenujesz klubu.
tak, tak. A moje, czy to pięć, to, czy klub należy do top pięciu lig?
Mm.
Nie.
Nie. Dobra, to teraz tak. Czy jestem Europejczykiem?
Tak. Tak.
Okej, dobra.
Ty? Krzywy?
Um, czyli... Okej, okay, czy jestem aktualnie pracującym, czy po prostu prowadzę jakiś klub? No, w zasadzie to wynika z pierwszego pytania, ale powiedzmy, że już nie będę ten, jak martwy
Mm. Jeszcze raz zadaj pytanie.
Jeszcze raz zadaj pytanie.
Czy jestem, czy pracuję, czy jakoś, czy prowadzę jakąkolwiek drużynę? To
Tak.
Tak.
raczej wynika z pierwszego pytania już, nieważne, zadałem pytanie, no.
Tak.
No.
Czy ja jestem Europejczykiem?
Tak.
Tak.
Okej.
Czy ja... Ym, dobra, ja jestem Europejczykiem. Nie prowadzę klubu. To czy jestem jakaś narodowość, co dużo trenerów wypluwa? E, Francuzem bądź Włochem?
Nie.
Okej.
W takim razie, czy...
W Anglii tam też jest dużo trenerów, wiesz?
A, to, to, to dobra podpowiedź. Zaraz, zaraz się wezmę za to pytanie.
Dobra, czy ja trenu...
Tylko nie często trenują coś spoza...
Yy, reprezent...
No, zobaczymy. Krzywy?
Czy trenuję reprezentację która jest, dajmy na to, na zachód od żelaznej kurtyny tej, wiecie, historycznej takiej?
Tak.
Dobra.
<laughs>
Niesamowity jest gość, nie? Z tymi pytaniami.
O.
Czy ja jestem aktualnie pracuję też właśnie, czy jestem emerytem? O tak.
Nie.
Yy, nie, pracujesz.
Okej.
Czy ja... Dobra, no to skoro tak już wywołujesz to pytanie, to czy jestem Brytyjczykiem?
Nie. <laughs>
No nieźle. E, dobra, ja dla pewności, bo nie jestem pewien, czy ja to sprecyzowałem wcześniej, czy ja jestem trenerem reprezentacji?
Tak, jesteś trenerem reprezentacji.
Okej, okej.
Okej. Okej. I teraz pytanie moje. Czy jestem... Adam mi myślał. Czy jestem Polakiem?
Jesteś Polakiem. Dobra, to ja nie jestem ani Francuzem, ani Włochem, nie jestem Brytyjczykiem. Jeszcze sporo pracuję, pracowało, więc tradycje są. Um, ludzi z Półwyspu Iberyjskiego. Czy jestem Portugalczykiem albo Hiszpanem?
Nie. Nie.
Nie, nie.
Czekaj, aż skończę zadawać pytanie, kolego.
Um, w takim razie...
Chciałeś mnie tutaj wziąć.
Podejść, tak, tak.
Podejść.
W takim razie, czy drużyna, którą e, trenuję, reprezentacja wygra kiedykolwiek Mistrzostwa Europy lub świata?
Tak.
Czy ja jestem piłkarzem? Byłem, grałem, który, w sensie grałem jako piłkarz, zanim zacząłem, zanim stałem się trenerem.
Mm, jesteś, jesteś byłem piłkarzem.
Okej.
Um, dobra, uwaga. Hansi Flick.
Nie.
Nie.
Mm. Dobra, czy e, drużyna... E, czy jestem z Półwyspu Iberyjskiego? Czy ta reprezentacja z Półwyspu Iberyjskiego?
Nie.
Okej.
Czy jest to klub z Warszawy bądź z Krakowa?
Tak.
Um, dobra, ja chciałem zadać pytanie o... Nie jestem ani Hiszpanem, ani Portugalczykiem, ani Włochem, ani Francuzem. Jestem Europejczykiem. Nie jestem Brytyjczykiem. Tu odpada, tu odpada. Murata Jakina byście mi nie dali. Czy tam Hakana Jakina. Co tam prowadzi? Murat czy Hakan? Murat chyba. E, więc to musi być jakaś, jakieś prostsze chyba nazwisko. Dobra, czy ja prowadzę reprezentację z... Albo nie, dobra, czy jestem Słowianinem?
Nie. Nie.
Nie jestem Słowianinem, dobra.
Nie, nie, nie. E, czy ja... Tego Nikodem by mi nie dał? Ale zapytam jeszcze tak o te, te większe nazwiska. Czy jestem Garethem Southgate'em?
Nie jesteś Garethem Southgate'em.
Klub z Krakowa?
Tak.
Tak.
Czy ja prowadzę zespół z Europy Wschodniej? Liczę...
Nie, nie, no nie. Już spokojnie mogę ci powiedzieć, że nie. E, dobra, w takim razie... Mm, reprezentacja Mistrzostwa Świata lub Europy jest z, na zachód od żelaznej kurtyny, czyli to musi być coś dużego. A dobra, dajmy, czy jestem Didierem Deschampem.
Nie.
Czy jestem probierzem?
Nie.
Nie.
Kurde, co wyście mi wymyślili?
To jedno mam.
Luis Enrique odpada. Fernando Santos odpada. Roberto Martinez odpada. Didier Deschamps odpada. Wszyscy Brytyjczycy odpadają, więc reprezentacje z Wysp Brytyjskich odpadają. Um, czy jestem... Włochy odpadają. Um, Szwajcaria odpada. Austria odpada. Niemcy odpadają. Czy jestem Kasprem Hjulmandem?
Nie. Czy ja jestem Mancinim?
Nie.
Nie. Gula. Czy nie, czekaj.
Nie.
On jest w sumie... nie jest Polakiem.
A, no, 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 dobra,
No, ale pytanie już.
To co tam jest jeszcze jest w Krakowie?
dobra.
Przecież no...
A.
No.
Dobra, kurde, no ja nie wiem, kogo ja mam. Ym, Andora na pewno nie, Koldo. Jakbyście mi dali Koldo Alvareza, to, to, by, to nie ma szans. E, Europa Zachodnia. Na zachód od Włoch. Nad nimi Austria, już wyselekcjonowałem. Szwajcaria wyselekcjonowałem. E, a, czy jestem Van Gaalem?
Tak. <laughs> Czemu dopiero teraz na to wpadłeś? <laughs>
Ciekawe czemu. Czy?
E, dobra. Kurde, nie wiem, Flick?
Nie.
Nie. Czy jestem smudą?
Tak, jesteś Smudą.
Tak myślałem.
Ej. Kurde, ale nie no, ja mam wrażenie, że albo zadałem jakieś złe pytanie, albo coś jest nie tak.
Dobra, już możesz pokazać. Nic nie jest nie tak. Jesteś Van Gaalem.
Jesteś...
<laughs>
Jesteś Van Gaalem.
A podejrzewałem, podejrzewałem, że to zrobiłeś, no.
Ktoś ostatnio rzucił takim pomysłem w komentarzu. <laughs>
A wiesz, że ja idąc dzisiaj na nagrywki chciałem zrobić dokładnie to samo?
Serio?
Tak. Tylko czekałem, aż dacie mi wymyślić wam dwóm, no.
I Adam przyleciał przez wszystkie reprezentacje w Europie. Tylko Holandię cały czas pozostawiała.
I ja tak samo! Kurde, ale nie, ale wiecie co? Odpowiedzieliście mi źle na jedno pytanie. Holandia nigdy nie wygrała ani Mistrzostw Europy, ani Mistrzostw Świata przecież.
Jak to nie? A Mistrzostwa Europy?
A nie, Mistrzostwa Europy wygrała. Dobra, przepraszam, przepraszam.
No, to przepraszaj, przepraszaj. Kurde.
Ale jestem zły na siebie z, z, tą, z tym smudą, że, że, ale jak mogłem, jak mogłem dopuścić do tego, że ty, stary, wygrałeś szybciej niż ja, nie?
Ja już po tym... Ale jak już zobaczyłem... No to...
To jest największy hit tej rundy.
Jeszcze goś za...
To, że miał tak naprawdę na widelcu tego trenera.
Dobra. Runda numer dwa.
A stary, ale w ogóle jakby weszło, jakby się...
Ale czemu ten? Wieczysta.
Wiesz, wieczysta mi w ogóle nie...
Ale czemu... Czemu ja... A, nie, no ja byłem przekonany, żebyście mi tego nie dali.
Ale ja poważnie, idąc dzisiaj do studia, byłem pewien, że to dzisiaj zrobię i ty mnie wyprzedziłeś, no.
Zostałaby mi jeszcze tylko Skandynawia, ale wiedziałem, że ze Skandynawii byście nie ma, nie ma szans, że, no nie ma szans, żebyście mi kogokolwiek dali ze Skandynawii.
Nie no, ja bym nie, ja wymyślałem, więc... No dobra.
Myślałem jeszcze nad tym Koldo Alvarezem, bo, bo uznałem, że skoro ty, Nikodem, przygotowywałeś jakieś tam grafiki, to może zapamiętałeś tego Koldo Alvareza, ale z drugiej strony myślałem, no, no nie, no nie dalibyście mi takiego hardcora, nie?
Shame on me, że...
Ja! Nie no, masakra. Dobra, słuchajcie, zaraz wracamy z kolejnymi karteczkami. Eee, wracamy!
Wracamy. Krzywy zobaczył moje, moją karteczkę i zrobił tak. <laughs> Więc nie wiem, co to będzie.
Eee, zaczyna, zaczyna Krzywy, bo przegrał.
Tak, ja, ja przegrałem.
Znowu. Ma przywilej zadawania pytania, mm, które my sobie wybierzemy z Nikodemem znowu, bo będzie nowa runda.
Tak jest.
Dawaj.
Dobrze, to czy jestem trenerem klubu?
Tak.
Czy ja jestem trenerem aktywnym?
Nie.
Nie. Czy ja... A dobra. Niech będzie. Czy jestem Europejczykiem?
Tak.
Tak. Czy... A, powiedzieliście, że tak, więc muszę pracować. Czy jestem trenerem klubu europejskiego?
Tak. Czy ja trenowałem reprezentację?
Tak.
Tak. Czy ja trenuję aktualnie klub wywodzący się z top pięciu lig europejskich?
Tak.
Dobra, czyli jestem klubowym z top pięciu lig, okej.
Eee, czy ja trenuję klub spoza top pięciu lig?
Nie.
Czy trenowałem reprezentację Polski?
Nie.
Nie.
To mi zepsuliście. Myślałem, że na przykład jakiegoś Leo Beenhakkera mi daliście na zmyły.
Czy...
No to by było fajne.
E, zaraz. W Wielkiej Brytanii głównie Brytyjczycy. No, jakiś taki towar importowy. Hiszpan. Czy jestem Hiszpanem?
Nie. Eee, czy ja jestem... Dobra, czy jestem trenerem bundesligowym lub też laligowym?
Nie.
Czy trenowałem reprezentację Niemiec?
Nie.
E, czy jestem Włochem? Bo to też w Anglii na przykład.
Nie. Dobra, czy jestem trenerem Serie A lub e, Ligue jeden?
Lubię. Nie.
Czy trenowałem też jakiś klub?
Tak. Czy ja... Mm, kurczę. Czy jestem niemieckojęzycznym y, szkoleniowcem?
Nie. W takim razie została mi Premier League.
Muttersprache.
Czy jestem... <laughs> Mam już pewne podejrzenia, kim mogę być, ale upewnię się jeszcze, zadając jedno pytanie, bo raczej jesteście daleko.
Mhm.
Czy ja jestem trenerem z Wysp Brytyjskich, narodowościowo oczywiście tutaj.
Tak.
O, to jednak się myliłem co do moich podejrzeń.
Czy trenowałem któryś z klubów angielskich?
Nie. Czy angielski jest moim językiem ojczystym?
Tak.
Czyli tak, okej. Jestem... Czy jestem Anglikiem?
Czy jest to któryś z klubów, był to któryś z klubów hiszpańskich?
No chyba nie.
Nie. No nie.
Adam?
Czy... Czekaj, ty pytałeś teraz w tej rundzie Krzywy o?
Nie pamiętam. Czy jestem ten Anglikiem?
Aha, no to skoro ty pytałeś, czy jesteś Anglikiem, to ja zadam pytanie, czy jestem Brytyjczykiem.
Nie, Adam, e, Krzywy pyta, czy jest Brytyjczykiem, to ty możesz...
Nie, po, potem teraz, wcześniej,
Wcześniej, wcześniej, wcześniej pytał o
Aha.
wcześniej było.
Wielką Brytanię, w tej rundzie pytałeś o to, czy jesteś Anglikiem.
Anglikiem.
To czy ja jestem Brytyjczykiem?
Tak.
Tak?
Tak. E, w takim razie, czy ja... Okej. David Moyes.
Nie.
<laughs> Nie.
Dawid. <laughs> Eee...
David, no.
<laughs> Ktoś rzucił jakimś takim pomysłem w komentarzu chyba wczoraj, żebyśmy przez cały odcinek, któryś, nie wiem, rozrywkowy, wymawiali wszystkie nazwiska źle. Czyli na przykład...
Wiem, widziałem, widziałem,
Eee...
To by było ciekawe.
żeby sprowokować, żeby był...
Ja chciałem teraz przeczytać w ogóle któryś z waszych <laughs>
Żeby... Żeby było... <laughs> Czyli na przykład...
eee, zamiast na przykład e, Henry, to żeby było Henry.
No wiem, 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 no.
Eee...
Czytałem, czytałem ten koncept. Tak, komentarze by zapłonęły, no ale byśmy się...
Kurde. Czy jestem Europejczykiem?
Nie, nie jesteś Europejczykiem. Eee, czy ja objąłem niedawno nowy zespół, bądź straciłem posadę?
Okej.
Tak. Brendan Rodgers?
Tak.
Tak.
Czy jestem Amerykaninem?
Nie. Czy jestem Deanem Smithem?
Nie.
Czy jestem w takim razie z Afryki?
Nie.
Czy jestem Eddiem Howe'em?
Tak.
Tak.
Uuu. Diego Armando Maradona!
No to Amerykaninem, nie? Chodziło mi, chodziło mi o U S A, chodziło mi o kontynent.
Ja zrozumiałem jako narodowość, Krzywy.
Um, ja też tak...
Nie no.
Tak czy inaczej nie doszedłbyś do tego, nawet jakbyś dostał pytanie, czy, czy tak, że twierdzące, to po drugim pytaniu byś nie doszedł, ja już miałem hała na widelcu, więc...
Nie no, nie doszedłem do tego.
Ale kto zadaje pytanie, czy jestem Amerykaninem w
Ale chodziło mi...
No nie, ja raczej...
kontekście, czy pochodzę z Ameryki?
No wcześniej zapytałem, czy jestem Europejczykiem, to wyszedłem dalej, nie? Czy jestem Amerykaninem?
A.
Ale rozumiesz nasze podejście.
W Polsce jak się pytasz, czy jesteś Amerykaninem, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków chodzi o to, czy jesteś obywatelem U S A.
U S A. Dobra, czyli co? W takim razie dwa, dwa, dwa.
Dwa... Nie.
Nie.
Jeden,
Jeden.
Dwa, trzy.
jeden, dwa,
Masz trzy.
Trzy.
trzy, tak, tak, tak.
Tak.
Dobra, zaraz wracamy z trzecią rundą.
No i nastała runda trzecia, którą zainauguruję tym razem ja, z uwagi na to, że w poprzedniej się wygłupiłem.
Mhm, dawaj.
Eee, czy jestem aktual...
Amerykaninem?
Czy jestem aktualnie pracującym jako trener człowiekiem?
Tak.
Albo selekcjoner, no.
Tak, tak. Dobrze, to czy ja... <laughs> Czy ja prowadzę w tej chwili reprezentację?
Nie.
Nie.
Mm, czy trenuję aktualnie klub?
Nie.
Nie. Czy ja aktualnie trenuję klub?
To jest ta sama, to sama...
Tak. Przecież coś...
A nie, nowa runda, nie, bo zaczynał, zaczynał.
A, no właśnie, zaczynałem. Przywilej.
Dobra, dobra, dobra.
A, dobre, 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 dobre.
Przywilej. Zadałem pytanie
No nie, nie, wiem, wiem, wiem,
Czy trenujesz,
inne. Czy
zapytałem.
trenujesz?
aktualnie ogólnie?
No tak, tak.
Teraz aktualnie trenujesz klub. Dobrze. W takim razie, czy standardowe moje pytanie, czy ja jestem Europejczykiem?
Tak.
Czy ja trenuję reprezentację?
Nie.
No właśnie.
Czy ja trenuję klub z top pięć lig?
Tak. Czy ja... Chciałem zadać to pytanie, ale spróbuję okrężną drogą. Czy jestem w takim razie urodzony w państwie byłego bloku wschodniego?
A, tak.
Tak?
Tak.
Okej.
E, <clears throat> czy ja straciłem ostatnio jakąś posadę? Powiedzmy w ostatnich dwóch tygodniach.
Nie.
Czy jest to klub...
Och, już byłem pewien, że jestem, no nie powiem kim.
<laughs>
Czy jest to klub sto pięć, sto pięć, czy jest to klub z Premier League?
Tak.
Tak.
Czy ja jestem Słowianinem?
Tak.
Tak.
Okej. Krzywy?
Mm. Okej, upewnię się tylko. Nie pracuję nigdzie.
Tak.
Okej.
To jest twoje pytanie, to odpowiedź jest tak.
Czy jest to klub z Londynu?
Tak.
Tak, kurde, czy jestem Polakiem?
Tak.
Tak.
Um. Kurde, ciężkie to będzie, mi się wydaje. Dobra, muszę jechać po narodowościach. Dobra, czy jestem Europejczykiem?
Tak.
Tuchel?
Nie. Czy jestem... Kurczę, czy Polak... E, zaraz, podstawowe pytanie jakieś. Czy prowadziłem kiedykolwiek reprezentację Polski?
Tak.
Tak. E, czy... Dobra, czy jestem Euro... z tych narodów europejskich, to należę do top pięciu lig? Wiecie, o co mi chodzi, nie?
Nie.
Nie.
Conte?
Nie.
Nie.
Dobra, chyba wypadałoby już strzelać, słuchajcie. Chyba wypadałoby już strzelać. Mam, tak, e, na myśli Nawałkę, Brzęczka, Smudę, Fornalika.
Mm.
Tych czterech będę brał pod lupę. Jakby tu najlogiczniej, najrozumniej zawęzić. Eee... Dobra, to czy pracowałem w reprezentacji Polski jako selekcjoner w dwa tysiące osiemnastym roku?
Tak.
Tak.
Eee, p, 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 p. Kurczę, nie mam pomysłu, jak to zawęzić.
Ja już chyba wiem. Ja już chyba wiem. <laughs> No. Tak.
O...
To on.
Przed chwilą było pytanie chyba Krzywy o Europejczyka, nie?
Tak, tak. Tylko potem wyjąłem z tego top pięć narodowości.
Tak, i teraz kolejne.
Eee... Dobra, czy jestem Portugalczykiem lub Belgiem, Holendrem?
Nie.
Mois.
Nie.
Nie.
Co?
Czy ja jestem Nawałką?
Co?
Nie.
Kurde! Nie!
Eee...
Co ty ga... A.
Dawaj, dawaj.
Dobra, czy jest... A, to teraz ja.
Ty.
Ja już wiem, że tylko... Ja już wiem, że jestem ostatni, to jest najlepsze, nie? Ja nie wpadnę przed wami. Ja mogę strzelać teraz.
Dawaj, dawaj.
No, to dawaj.
Eee...
To dostaniesz podpowiedź ekstra. Jesteś Polakiem.
No.
I teraz zadawaj pytanie.
Dobra.
Zadawaj pytanie.
Jak w Dinie.
Do, dobra.
Czekaj. Dobra, Brzęczek.
Nie.
Nie.
Vieira.
Tak.
Jest!
Brzęczek.
Tak!
Kurde, myślałem, że znowu to samo będzie co wcześniej.
Kurde, pięćdziesiąt procent szans, no, Brzęczek Nawałka.
O kurde, ale hardcore.
Adam, Adam pojechał,
Kasperczak.
Coś inaczej, to nie, to,
no.
To nie jest...
to, to nie jest hardcore.
Gdybyś zadał jakieś pytanie kluczowe,
Tak, tak, tak.
Gdybyś, gdybyś napisał zamiast Kaspercza Kasper, Kasperczyk, to wtedy Krzywy by odgadnął.
to...
O, tak.
W sensie, gdybyś wcześniej zadał pytanie o Polaka, a potem byś zadał pytanie, czy prowadziłeś reprezentację, my byśmy ci powiedzieli, że nie reprezentację Polski jakoś tak, jakoś tak, to...
No nie, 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 w sensie to jest dobry przykład.
Tak.
Tylko szkoda, że próbowałem już gonić czas i... i, i...
Czyli co? Cztery?
A czemu Artetę nie zadałeś pytania?
Trzy? Bo wiedziałem, że mi nie dasz Artety, za łatwe.
I kon nie zadałeś, Conte nie zadałeś.
O, zapytałem, o Conte zapytałem. Zapytałem
Nie.
Było, było Conte.
najpierw o Tuchela, potem Tuchel,
Tuchel?
Było.
Conte, Mois i potem Vieira, bo wiedziałem, że mi nie dasz Artety, no bo to by było za proste.
Mois? Aha. Okej. No niekoniecznie, niekoniecznie.
Dobra, no ja przegrywam dzisiaj, dwa punkty tylko.
Aaaa.
Ja trzy, Adam cztery. I co? Widzimy się już jutro z kolejnym materiałem, tak więc stay tuned, bądźcie z nami, dziękujemy za te propozycje.
Dajcie znać, czy trenerzy w ogóle są spoko, czy lepsi są e,
Właśnie, czy to siadło?
Czy lepsze są kluby, czy piłkarze?
piłkarze lub kluby. Kluby, kluby, kluby.
Ahoj!
E, a jeszcze trzeba zagrać ten, jakim, jakim, członk, jakim członkiem sztabu szkoleniowego jestem.
Ile razy każe mi się żegnać?
<laughs> Dobre, dobre.
E, I dajcie łapkę w górę.
Jakim właścicielem klubowym jestem? O, to jest ciekawe.
O.
Dobra, lecimy, trzymajcie się.
Na razie.
Cześć.